Już jest odcinek czterdziesty czwarty Multiversu. Zapraszam, zostawcie łapeczki. Gorączka nie powstrzymuje mnie przed tym, żeby nagrać dla was reakcję w cztery K. Tu mamy filmik, łopanie. Widzę, że specjalni agenci atakują tutaj siedzibę e, Skibidi Toilet. Mobilną siedzibę, można powiedzieć, nie? Ło kurde, ty. Ten rakiety jakieś tu rzuca. O kurka. Widzę, że tu jest sceny akcji są dość, dość dobre. Ja cię gwiżdżę. Ja, ale trochę głośno to jest, nie? Można powiedzieć. Co oni robią? A, muszą tam polecieć do góry. A ty, on jest taki duży? Ten, ten e, Pyroman? <laughs> Nieźle. No nie wiem, czy to jest dobre, że oni się tak osłabiają, nie? Wzajemnie. Ale jak widzicie, jak są ulepszeni... O kurde, jak plunger wygląda fajnie. Jak są ulepszeni, to o wiele lepiej im idzie walka z tymi kolosami. Wiecie, pamiętacie, jak się wcześniej męczyli, nie? O, lasery ma jak ten. Łopanie, ty i nawet kobieta wiertło jest. Nieźle. O, proszę bardzo. To jest kolejny large. A, tu ten. O, let's roll. Okej. Zatańczmy, nie? No to ładnie. Oni się, są do tej kwatery głównej, chcą się, nie? Dostać. Tu będzie G-Man chyba i ten naukowiec i tak dalej, nie? To i tak jest głośno, powiem wam szczerze. Kamera Woman też fajnie wygląda. A ten nie może latać, nie? Windę musi użyć windy? O Jezu. Kurde, jakbym Gwiezdne Wojny oglądał, nie? Trochę tak się to zrobiło. Jesus. O jacie. Ten windą. Normalnie Assassin's Creed. Okej, czyli nie będą widzieć. Te pompki robi tu. To jest chyba nawiązanie do O G, nie? Tak mi się wydaje.
Co to będzie sama taka nawalanka? Dajcie jakieś coś, fabułkę, a nie takie tu bi bijatyki. No tego, wiecie, jak tych scen jest za dużo, to potem to się takie robi, aż oczy bolą, nie? Bo to z, za szybko to wszystko przechodzi, ta walka. Za dużo się tu dzieje. O kurde. O, ja cię gwiżdżę. T V Woman. To nie jest normalny poniedziałek. Czemu to nie tłumaczą? A, tu jest ten. Nawiązanie do Omnimana, nie? Ale tu jest chaos. Ja cię gwiżdżę. Tam mają iść, tak? No to ładnie. Jesus Christ. Ciekawe, czy będzie tu jakaś ofiara ze strony sojuszu. A, to jest ten, Nemezis. Chłopie, z czym do ludzi, nie? O, to ona. <laughs> Mają na pieńku, nie? <laughs> Tego się spodziewałem. Tego się spodziewałem. A tylko oni są tutaj? W tej... Podejrzane, nie? Że nikogo tu nie ma. To jest ściema, pułapka, coś czuję. A tu jest ten. Łopanie. A, oni wyłączą tę bazę chyba, nie? Tak jak przewidywałam. Czekajcie, czemu tu nie ma napisów? Halo. Eee, napisy angielskie, ale mi dajcie... Nie ma tłumaczenia. O kurde, bo to jest na żywo, nie? Seems like we can't hack this. Nie możemy zhakować tej fortecy. E, dopóki nie pokonamy prawdziwego G-Mana. Jeśli mielibyśmy tylko e, sprawić, żeby wyszedł z tej skorupy, nie? On chyba wyjdzie, tak mi się wydaje. <clears throat> Bo go prowokuje Tytan T V Man, nie? To takie nawiązanie do tego, co było. Jego lokacja to blisko rdzenia. I jest wejście na zewnątrz. Bardzo duże, tak duże, że może wejść tam Tytan.
Świetnie. O, otworzy je. A ten się z tymi rozprawił, nie? O kurde, gościu, ta widzę. No, Elite ma tutaj problem, bo mamy kolejnego kandydata dla T V Woman. Ty, jak ona wygląda, jak Tytan T V Man, ty, taka ulepszona. Wcześniej w epizodzie trzydzieści dziewięć part trzy. Ciekawe. Aha, tu zobaczymy, co się stało z tymi, nie? Co jest?
Oh. Ooh.
Ktoś ich przeniósł.
Uh-huh.
Co jest?
Strange.
Co jest?
Pretty sure I was gonna die.
Dziwne, byłem prawie pewny, że zginę.
Same for Billy and William.
E, to samo przez Billy i William, tak? Oni też byli pewni.
But then a yellow-haired person saved us.
E, wtedy żółta e, osoba się pojawiła. Co jest? T V Man z żółtym tym?
You? Who are you?
Kim ty jesteś? Odpręż się. Jestem tutaj, żeby dostarczyć wiadomość. Twój dowódca potrzebuje twojej pomocy. Tak samo jak Mail zero dziewięć. Czyli to nie jest prawdziwy T V Man, tylko to jest ten, co się jakby, wiecie, chyba to jest ten nawet, albo to jest rzeczywiście twórca Doom Studio, albo mm, to jest ten, wiecie, no ten, kurde, wybaczcie, wiertło, wiertło, mam gorączkę, więc ciężko mi się mylić. Ten wiertło, co tak kręcił tą korbką, wiecie, to jest jedna i ta sama osoba chyba. Potem kosmici ich zabiją oboje. Jeżeli nie dołączycie szybciej, natychmiast. Ale wy nie wystarczycie. To prove your strength together. Aha, czy widzicie, to jest zegar jakiś, bo tutaj włada czasem. Musicie u, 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 udowodnić swoją siłę razem. O kurde, tego też wskrzesił. LOL.
Wait.
<clears throat> Czekaj.
You are the one who saved us.
Ty jesteś tym, który... No to właśnie, tu się wyjaśni, że to ten.
The one with the yellow symbol on the head.
Ten z żółtym e, symbolem.
Are you a shapeshifter?
Jesteś z, zmiennokształtnym?
Oh,
Come on, you didn't have to spoil it that early.
<laughs> Nie, nie musiałeś tego z, tak, tak wcześnie zaspoilerować.
I worked on my lines, you know.
Pracuję nad moją linią.
My first entrance.
Moje pierwsze wejście.
Oh God, it's Isa. All right, the, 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 the clock one.
A, widzicie, to dobrze mówiłem, że to jest ten.
No, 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 the, the clock one. Yeah, much better.
O kurde, ty.
Hello, you have reached Mister Clock. Unfortunately,
Pan Zegar. mister Clark. Clark. Dobra, teraz już będą te napisy, więc...
uh, mess. If your problem is urgent, please leave a message. Ah, so much stuff going on.
Kurde. On taki jest trochę goofy, nie?
Uh, hey guys, hear me out.
Głupkowaty.
Do me a favor and go help your commander, okay? I don't want to hypnotize you or something, so bye-bye.
<laughs> Ty, świetny odcinek, nieźle. O kurka.
Okay, what the freak was that?
Co to było za dź...
Billy's brain is not braining. Should I punch it?
Don't.
No more wasting time. Commander needs our help.
Ty, ten przeżył to, jak widzicie.
Well, can't take a break anytime soon, I guess.
Aj kurde, jaki cliffhanger. Myślałem, że zobaczymy to. To już jest potem reklama, nie? Kurde, dobry odcinek. Jak tam poprzedni odcinek był taki średni dla mnie, to ten, ten tutaj czterdzieści cztery całkiem dobry. No, nie licząc tego, słuchajcie, moim zdaniem to było aż tak niepotrzebne, bo do tak naprawdę cztery minuty to mieliśmy tą taką bieganie i walkę, z której tak nic nie wynika, a myślę, że ich to bardzo dużo czasu kosztowało robić takie animacje, więc to... No ale cóż, nie narzekam. Wiecie, no daję swoją opinię, więc moim zdaniem to tu te sceny walki takie... No ciężko się to ogląda, powiem wam szczerze. No ale mimo wszystko odcinek mega fajny.